Dobra, to ja nagrywam już.
To spoko.
To nie wiem, ktoś się wita albo coś, czy jedziemy na spontanie?
Jedziemy na spontanie.
No dobra. No to co jedziemy? Dwójki, trójki, chaos?
Jak uważasz? Mi każda opcja pasuje.
Dobra, to zrobimy tak, że właśnie dwójki, trójki i chaos. No jeden na jeden raczej przeciwko sobie nie zagramy.
No nie, nie, nie.
Zresztą wynik chyba byłby oczywisty.
No, bym wygrał 10-0.
<laughs> Tak, zwłaszcza, że mam dwa razy tyle level co ty.
<laughs> Aj tam level. Ja to początkujący jestem.
I doświadczenie i w ogóle.
Ale co, jesteśmy w drużynie, no, to się liczy.
No.
Stary, mamy drużynę mistrzów. Patrz, już gola strzela, nie?
No, już. W ogóle to jest...
No nie wierzę, no 2 sekundy.
A, 2 na 2. <laughs> Ej, nie, to był czysto przypadek, jak myślałem, że tutaj... A, bo gość w ogóle pojechał z boku totalnie.
Kurczę, piękny techniczny strzał, nie ma co.
Dobra, jedziesz?
Jadę, oczywiście.
No to jedź, przyjacielu.
Bęc, patrz, jak pięknie wybiłem.
I? Będzie? Będzie?
I będzie słupek.
Nie, nie będzie.
Ale obronił, skubany, no.
Dobra, no to trzeba się zabijać i bronić.
No.
O Jezu, nie, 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 nie!
No to stary.
Shit!
Czyny. Czyny, nie gadki. <laughs>
No by się przydały właśnie czyny, tylko no niestety... No ja słaby w obronie jestem. No nawet nie dotknąłem tej piłki.
No trochę się minąłeś.
Tak, prawie jak z powołaniem. Dobra, biorę to. Na klatę.
Dawaj.
Pach, proszę bardzo, tak to się robi.
Okej.
Dobra, ostrożnie, ostrożnie i...
I... A!
No tak trochę nie bardzo, wracamy.
Skoczyliśmy obaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra. Ty, ale kurczę. Co to ma znaczyć, że oni tak tutaj sobie hasają?
Nie no, moim zdaniem to sobie trochę na za dużo pozwalają.
No, moim też, kurde.
Ziomusie. What?
Dawaj, dawaj, wybijaj.
Dobra, wybijamy spokojnie, na spokojnie, cierpliwości.
Pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Niczym Cristiano Ronaldo.
Ha. W sumie chyba są jakieś DLC flegi nazwane Cristiano. Z tego co się orientuję.
Tak?
No da, w sumie jest jedno DLC na razie tylko do Rocketa. O, o!
DLC, a co ono robi? Bo ja jestem nie w temacie.
Dodaję tam różne po prostu pierdółki. Pokroju nowych samochodów tam albo dodatków do nich.
A! Czyli takie w sumie nic nie wnoszące, bo mnie w sumie to nie obchodzi.
No dokładnie.
Ja tam sobie jeżdżę moim tem buś... Kurde! Ale słupek, nie?
Wam drużyny A, jak to nazywam.
No, no, no.
What? Shit!
Piękna lodówa jest, nie? Ale wybroniłem.
Ej, lodówa lodówą, ale nam zaraz tutaj strzelą bramkę. Jak się nie zepniemy, o Jezu!
Spoko, wybroniłem, stary.
Dobra, te ofuele to jeszcze mi tak idealnie nie wychodzą. Uje! No nieźle.
Jednak dwóch na dwóch to jest, kurczę, dość
No trochę ryzyko. O! Nie!
poważna...
Nie!
O stary! Kido, znowu Kido. Zasraniec jeden.
Ej, chyba się trochę wkurzyli za tą pierwszą bramkę.
No, chyba tak. Ale spoko. Strzelimy im na 2 sekundy przed końcem, tak jak...
Tak, i wyrównamy, a potem wygramy dogrywkę. Dobra, broń, ja jadę.
No pewnie, że tak.
No, jakby się to udało.
Powiem ci, że ostatnio mi się zdarzyło zagrać dogrywkę i to bardzo tak długo, nie?
No mnie też w sumie.
Kurde.
Było tak, wyrównali na 3-3 i... Dobra, brama.
O shit.
<laughs> Dzięki!
Sorry, wiem, że się wpierdzieliłem.
No tak trochę!
<laughs> Dobra, masz. Idź sobie, strzelaj.
No chciałbym.
Nie, kurde. Nie, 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 nie może być, nie może być.
Wracamy, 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 wracamy.
Nie może być, nie może być.
Nie będzie. Nie będzie!
A!
Nie będzie!
O stary, byłeś zajebistym Van der Sarem teraz, nie?
Jaki tam znowu Van der Sar? Przecież ja mówiłem wielokrotnie.
No wybroniłeś.
Wybroniłem, ale to u mnie jedna taka okazja na 1000. Zazwyczaj takie, jak takie strzały puszczam. O? Dobra, tutaj jest... Kaszaniłem trochę, przyznaję.
Trening czyni mistrza. Niedługo będziesz naszym etatowym bramkarzem.
<laughs> Jasne. W moim przypadku to chyba czyni misia prędzej niż mistrza.
No stary. Patrz, strzela, broni, stary, bije się o piłkę, wszystko. Wszystko po prostu, no.
Ale i tak nadal czuję się tutaj potrzebny. No bo wiesz, potrzebuję dobrego, lepszego obrońcy. O shit!
O fuck!
Fuck my life! Nie, nie wierzę.
Nie wierzę.
Zaraz będzie, że tego nie wrzucę na YouTube, bo będzie wstyd.
No, to by było smutne. Ale wiesz,
Ale mamy jeszcze niby 2 minuty i 2 bramki do nadrobienia.
no dokładnie.
Dobra, jadę po to.
Jedź. Jedź.
No tym razem ta sama sztuczka się nie udała.
I następnym razem nie ustawiamy na 2 na 2, tylko 3 na 3,
Co, bo się jakoś tak... Wow!
bo jakoś tak nam nie wychodzi.
Nie no, po prostu popełniamy pewne błędy i pewne wtopy.
Znaczy musimy mieć trzecią osobę, na którą będzie, na co, wiesz, na kogo będzie zwalić po prostu.
<laughs> Aha, tak, taki swego rodzaju kozioł ofiarny.
Rozumiesz? Tak.
Także szukamy trzeciego, żeby był naszym kozłem ofiarnym, żeby nie robił place'ów w ogóle i żebyśmy mogli na niego bezkarnie flamić.
Szukamy kogoś, kto lubi... Tak. Mhm. Żeby po prostu, żeby sobie nic z tego nie robił, żeby mu przykro nie było.
Aha.
No nie, no!
No nie wierzę, no! Ile ten Kidoś strzelił? 3 bramki! Najsmutniejsze jest to, że w ich duecie jest jeszcze też początkujący totalnie.
Dobra, nieważne. Mamy po 30 sekund na bramkę i to jest do wykonania.
No niby tak. Dobra, jedź.
Jadę.
I strzel! Ku chwale ojczyzny!
Dobra, mam first. Mhm. O, piękna brama, start!
Jedna? Nie!
Nie! <laughs> Nie wierzę!
Nie, nie, po prostu to jest jakiś żart.
Nie no.
To jest po prostu żart jakiś taki nieśmieszny.
Morale mi spadły właśnie. <laughs> No, to ja rozumiem, stary.
O, czekaj! O! Dobra, zaczynamy nadrabiać.
Widzisz, mówiłem, 30 sekund na bramkę, mamy 15 sekund bramkę.
No teraz to mamy jakieś, czekaj. Liczę. 40 sekund, no trochę mniej. Dobra, jedź po to.
Łohoho.
Dobra.
Się wybiła brama.
Kontrola. I...
O nie!
O shit! Fuck!
O nie! O fuck, no!
Dobra, pograne.
Spoko. <laughs> 20 sekund na bramkę, jeszcze jest szansa.
No niby cuda się zdarzają, ale no wiesz.
<laughs> O Boże, nie?
Musiałby się stać cud, żebyśmy trafili 3 bramki w 20 sekund.
Ta.
Dobra, jolo, jedziemy obaj.
Jedziemy. Jak to zawsze było na meczach reprezentacji.
Na końcu i tak wygrywają Niemcy.
Nie, jak już wiesz, tyle w dupę dostawaliśmy, szliśmy na atak i jeszcze więcej było w pizdę. <laughs>
<laughs> No trochę w tym prawdy jest, trzeba przyznać. Oj, nie, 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 nie. O!
O kurde, to było piękne.
No i ostatecznie poszło w górę.
O stary. Ostatecznie to wy prawie nam szóstą walili.
No trochę tak.
Nie!
Ej, 10 sekund na 3 bramki.
Co ja robię? Co ja robię?
Na bramkę, ten.
To jest do zrobienia. <laughs> Wszystko jest stary do zrobienia.
No niby pan Wenta mówił, że 15 sekund to dużo czasu.
Tylko musisz haksy włączyć, włącz te haksy w końcu. Ja myślałem, że ty na haksach grasz.
Jakie haksy.
Od początku.
O, może będzie, może będzie, może będzie, będzie.
O, będzie asysta, będzie asysta. Nie!
<laughs> Nie, no kurde!
Same słupki, stary, no.
Ledwie nagrywanie włączam, a to już od razu mi screen spadał jakieś 70%.
Dokładnie. Poza nagrywaniem to wygrywaliśmy po 10-0.
No, tak było.
Było 9-3 i tak dalej. <laughs>
Tam może jeszcze 9-11.
Dawaj tego rematcha. Albo chociaż w sumie... Nie, nie musi być rematch, nie abata.
No musi być, bo oni jakoś też szczególnie dobrze nie grali.
No. Dobra, mamy zmienione kolory.
Dobra, jadę po to. O!
Jedź i strzelaj bramki.
Dobra, dobij.
Tak jak ja prawie bym strzelił. Ajajaj.
Dobra, i cyk.
Dobijaj, dobijaj.
Będzie.
No nie!
No co?
Ty jesteś mistrzem, stary, w waleniu poprzeczek i słupków, nie?
Ej, nie, o co chodzi?
No nie wiem właśnie, ja też się dziwię.
O co chodzi bez kitu? Przecież normalnie takie jest siaty to waliłem spokojnie. Jakkolwiek to nie brzmi.
No to... No widzisz, w końcu się Platfus musiał odezwać, nie? No, no! Było w środku bramki.
A, się ustawił teraz. Cwaniurek. O! Czyżby? Nie.
Ajajaj.
Chociaż jakby do tego...
Czekaj, czekaj, czekaj. O nie, no ktoś mnie przewrócił.
Będzie? Będzie?
Ach!
Dobra, na spokojnie, na spokojnie. Możemy to rozegrać taktycznie.
No pewnie, że tak.
<laughs> Tylko trzeba trafiać.
Pyk.
Dawaj, dawaj, taktyka, taktyka!
No tactics. Próbuję to uskuteczniać.
Ach!
Nie, nie, nie!
Było piękne podanie, ale spierdzieliłem.
Nie ma! Nie ma cwaniurku. Pyk.
Ty, co oni robią?
No świrują i sobie na za dużo pozwalają.
Ale ślicznie sklirowałem bola. Jest elegancko.
No a ja tu już wybiłem na właściwą połowę.
Czekaj, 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 będzie, będzie.
Z centru jakoś ładnie, proszę.
A.
Tak jak teraz?
Patrz, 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 patrz.
Nie!
Ach!
Nie, no to jest jakiś żart.
Czekaj, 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 ty zawracaj do obrony, a nie.
No zawróciłem właśnie, no.
<laughs> Nie!
Myślisz, że co ja tu...
Co ty?
Nie! Nie!
O, pięknie.
Wybronione. Pięknie.
Jest dobrze.
Ciach. Tylko nitra nie mam.
Cholera.
Oj. Jeszcze mnie w górę wybijają, to już w ogóle.
Benz! No nie, ten co robi, nie?
No ewidentnie sobie... O Jezu.
Widzisz? Mówiłem ci, że jesteś następcą Van der Sara. Bronisz jak, kurczę?
Dzisiaj to sobie lepiej radzę w obronie niż w ataku.
Jak oszalały bronisz. Patrz, stary, teraz musisz strzelić.
Pęk.
Jak nie strzelisz, to będzie masakra jakaś. No.
No, wreszcie.
Pięknie.
Make it place like a boss.
Normalnie, stary, bronisz, strzelasz, sam sobie podajesz, dryblujesz. No nie wierzę po prostu.
Full control.
No. Złota piłka jest twoja, nie?
Full control mnie uczył sam wujek Pasza. Dobra, jadę po to. Broń. Proszę cię.
Mhm.
O. No przynajmniej właściwa połowa.
A.
A. Dobra, już jadę po to. Spokojnie.
No, dawaj, dawaj.
Mam to pod kontrolą.
Na pewno? O, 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 o.
No, prawie! Nie, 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 nie!
Fuck.
Shit!
Ale się minąłem, kurde, no.
Wszyscy się minęli! Dobrze, że nie z powołaniem.
No, pięknie. Wybroniłem. I czyżby, czy będzie?
Oj. Będzie!
Recek, tak. Tak jest.
<laughs> Proszę bardzo, chirurgiczna precyzja.
No, jest dobrze.
Wszystko wyliczone. Prędkość, siła grawitacji, kierunek wiatru.
Widzę, że syndrom Platfusa cię opuścił, już w słupki nie walisz.
Dobra, jedź bronić. Pęk!
Patrz, ale...
Czyżby?
Nie.
Nie.
To by było zbyt piękne.
Ale jest szansa, żeby tutaj... No nie, to by było za łatwe znowu.
Ach! Ach, ach. Tak.
Dobra, dajemy, dajemy. Bęk, proszę bardzo. Tak, jeszcze nam pomóżcie tutaj.
No nie, no kurczę.
Panowie koledzy.
Zły przycisk myszy wcisnąłem.
Ciach. O Jezu, mówiłem tam. W Rocket League grać tylko na padzie.
Bo na klawiaturze myszce to jest mordęga.
Chyba rozmawialiśmy przed chwilą, że mój pad jest jakiś lewy i nie łapie, prawda?
Ja też mam lewego pada. Ja też mam lewego pada, ale jestem zaradny chłopak i sobie ogarnąłem sterowniki.
No tak, tylko że mój jest... No tak, no właśnie. A mój jest...
Tam ci pomogę, tam już poza nagraniem.
Oj, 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 oj!
Dobra. Mamy to. Sytuacja...
Oj, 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 stary.
Dobra, jeszcze nie opanowana.
O nie! O nie!
Shit!
Dobra, jest dobrze.
Wyjazd!
Jest dobrze. Benz, podałem ci, teraz strzelasz. Taka, wiesz, akcja taktyczna.
No na razie to jeszcze muszę... Dobra, na razie to jeszcze trochę za wcześnie na strzelenie kolejnej brameczki.
Zespołowa. W sumie masz rację. Niech sobie myślą, że jeszcze mogą wygrać.
Ta, bo zaraz w to naprawdę uwierzą.
Mhm.
Bo ta piłka jest trochę za blisko naszej bramki. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Spoko. Patrz, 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 patrz.
Bek.
A!
Skubany. Się ustawił. Bąbel.
Benz, patrz jak pięknie wybiłem.
I czyżby to była bramka Toma?
Nie, raczej nie.
No jeszcze nie, póki co, chociaż...
Moje bramki są tylko poza nagraniami, nie? Jakbyś nie zauważył.
Czyżby, czy...
<laughs>
Nie wierzę!
Ten jak szaleje, nie? Tutaj.
Proszę. Pach! Ograny. Teraz! Strzel!
I czyżby? Hehehe, pięknie!
No!
Jest brameczka.
Elegancko, asysta.
No, to ja rozumiem.
Patrzmy na to. Jakie playsy tutaj Tom zrobił.
W sumie myślę,
Ej, ktoś od nich wyszedł.
że rewanż jest udany.
No, niby oni mamy 5 bramek, my im 2. Ej, nie, ja bronię. Jestem w takiej pozycji, że lepiej bronić jednak mimo wszystko.
Spoko.
Bo wiesz, ja tutaj aspiruję do profesjonalnego grania w Rocket League.
Patrz, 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 jak, co to będzie?
Nic nie będzie.
A!
No, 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 no. Nie!
No nie, no nie, no, no nie, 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 nie. Jest!
Ledwie.
To był fart, co? <laughs>
Ale nieoficjalnie jest tak 3-1.
Jaki nieoficjalnie?
No nieoficjalnie.
Komputer wszystko z precyzją wyliczył. To wiesz co? Idziemy na 3 na 3, co może?
No, możemy iść na 3 albo 3 na 3 albo ten 4 na 4 nawet.
No. No, 3 na 3 albo chaos dajemy.
No i zobaczymy, co nam znajdzie. Tylko wiesz, w większości wypadków jak weźmie nam chaos, to prawie wszystkie braki będą kwestią przypadku.
Mhm. No to dawaj 3 na 3. Musimy pokazać...
Oj tam, będzie śmiesznie.
Pokaż swojego skilla, a nie tam.
O, znalazłem nam chaos. <laughs> I wykrakałem.
Desygnujemy jakiegoś typa na bramkę, żeby za ciebie za Van der Sara robił i będzie dobrze.
No na pewno będzie nie jeden taki typ.
No to dobrze. To będziesz mógł pokazać swoje umiejętności strzeleckie.
A je. Dobra informacja, że ja dobiorę. I się nie kłóci ze mną, bo ja to wykieruję.
Poprzeczkę i w słupek.
Z kim my w ogóle gramy? Pro, pro, dwóch semi-pro. A w ich drużynie pro, dwóch semi-pro i początkujący. Rookie.
Patrz, jakie piękne dośrodkowanie, takie...
Oj.
Czy co, mówisz, że jak ja jestem tą drużyną A, to jestem krótszy tak jakby, tak?
No, tak.
A, kurde, widzisz?
Wszystkie te auta są zbalansowane w pewnym sensie.
No właśnie, kurczę, kto by pomyślał. Czyli co, żeby być dłuższym, to co trzeba?
No, niższe auto wziąć.
Czy wiesz, ja tam nie mam tego kompleksu, nie? <laughs> To sobie mogę jeździć z drużyną A.
No nie no, kto ci zabroni? Zresztą no... Przy wyskokach masz łatwiej.
Ktoś musi, nie? Ach!
Poza tym warto mieć też zróżnicowane składy i mam dziwne wrażenie, że jakoś mi ping skacze. Albo nie wiem, wina Bandicama?
Tobie?
Albo coś.
Ping?
Nie.
To dawaj. No. Uważaj, uważaj, uważaj! O stary!
Mieliśmy jednego na bramce.
No masz 68 pingu, ja mam 60. W sumie to tak jest dobrze, bo jest na żółto, więc...
No jest normalnie, ale tak mi jakoś nie wiem, czemu dziwnie auto skakało.
Wiesz co, kiedyś sobie uploadowałem odcinek i miałem wtedy ping 200 ileś, to było na czerwono i rzeczywiście lagowało, nie?
No nie, no bo jednak upload to jest spore obciążenie.
<laughs> No dokładnie.
A poza tym to był odcinek jakiejś serii, czy jakiś konkretny materiał? Tak spytam z ciekawości. To ważne!
Czekaj, czekaj! A! Pytasz, czy ten odcinek to się wrzucał, to było... Czy nagrywałem, czy o co chodzi?
To był z jakiejś serii, czy był taki pojedynczy materiał z jakiejś gry?
No nie, to seria chyba. Tylko nie pamiętam już jaka, wiesz?
No, najważniejsze, że seria, także nie mam się co czepiać.
Bo ja tak mam, że jak czasami wrzucam...
Bo już to wielokrotnie u siebie mówiłem, że ludzie mają tą błędną tendencję, że nawet jakiś pojedynczy materiał nazywają odcinkiem.
A nie, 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 to... Nie, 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 ja to seriami wszystko, nie?
A, brama?
I będzie gol, będzie gol! Pięknie.
No, elegancko, panie Robin Sick.
Kurczę, na razie Robin Six wszystkie punkty za nas robi.
No trochę tak. Taka smutna prawda. Ej, czy mi się zdaje, czy przez moment miałem poniżej 60 ping?
No, tam smutna prawda. A nie wiem, teraz masz 70.
Ej, nie no, ale jak u mnie ping jest poniżej 60, to już jest ewenement.
Ja?
No serio, mi niżej nie schodzi. Pozdrawiam, Orange. O Jezu, gdzie jadę? Pomocy. Czemu nie mam nitra? Ja bez nitra to nie mogę żyć! O! Zachciało nam się chaosu. Piłka lata na wszystkie strony, a w żadną konkretną. O shit!
No właśnie, można by rzec, że ten cały Robinson to z przypadku strzela wszystko. Bo w końcu to chaos.
Robinson Crusoe. O Jezu!
Uwaga, uwaga, Recek!
No niestety, piłka była trochę szybsza.
O stary. No to przez ten ping, wiesz?
Tak, jasne.
<laughs>
Ping jest jak Tusk, to jego wina.
Pozdrawiamy ten internet z Orange, nie?
A ja. Samo Orange też pozdrawiam. Taki będę kulturalny.
Ale wiesz, co ci powiem, że ja w Orange mam kartę, znaczy bo mam Orange na kartę, nie? I moja karta SIM jeszcze ma napisy Idea.
Aha. Łoż ty.
Czaisz motyw?
No czaję.
Jakiś czas temu dostałem jeden dzień za darmo do Orange, bo już byłem 12 lat na tej karcie u nich, nie?
No nieźle.
<laughs> Czaisz? No.
Czyli mówisz, że telefon masz już od czasów, kiedy tam była jeszcze Idea tam w ogóle.
No, dokładnie, dokładnie.
Ale zamiast T-Mobile była Era.
Tak jest. Nie było w ogóle czegoś takiego jak Play.
No <clears throat> nie było.
Hej jeszcze nie było.
Co tam w ogóle wtedy w tych czasach było?
Też.
Wiem, że był Plus, była Era, była Idea.
Nie, no była Idea, był Plus i była Era właśnie. To były trzy te telefony na sieci, nie? I więcej nie było. I pamiętam, no, to ma sens.
To ma sens w sumie.
Ale było w sumie drożej niż teraz na pewno. Nie było czegoś takiego jak SMS za grosz.
No było drożej i też same telefony też nie były powszechnie dostępne. Dobra, out.
A, no pięknie. Recek wybił, to się ceni.
Tak, ale w tym gościu samochodów to raczej... No, dość ciężko byłoby wybić. Jeszcze w konkretnym kierunku to już...
Szkurde, no. Jeszcze muszę się nauczyć, w którym momencie się wybijać, żeby to miało sens. W sensie jak piłka jest tak.
No dokładnie, to tak jak to chyba wcześniej mówiłem. Mówiłem wcześniej, że Rocket League to wymaga dobrego timingu?
Nie, nie mówiłeś. Przynajmniej mi.
Aha.
Ale powiem ci, że to twoje twierdzenie naprawdę ma sens, stary.
No ma sens.
Potwierdzam, potwierdzam, nie?
No przecież jak patrzyłem na najlepszych graczy tam na ESL-u, to oni mają po prostu tutaj timing perfekcyjny w każdym wypadku. I wiadomo, że trafią.
No cholera, ty, przestańmy gadać, trzeba strzelać.
No by się przydało. Bo na razie to nam chcą strzelić.
Tylko nie oni, tylko nie oni, tylko nie oni.
Nie ma!
A Robinson to, co ja się przepraszam, co on robi? Na początku kozaka udawał, strzelał i wszystko, a teraz co?
No.
Schował się.
On nie strzelał, on właściwie tylko jedną bramkę strzelił, tak gwoli ścisłości.
No dobrze.
Shit!
Ale jako że mamy jedną bramkę, to można powiedzieć, że strzelał.
No niby tak. <laughs> Nie, no nie wierzę.
100% goli drużyny.
Teraz jeszcze nie trafiam. Nie no. Szampańska zabawa.
Spoko. Graliśmy 2 na 2, gramy 4 na 4.
Tak, tylko nie bierzesz pod uwagę tego, że jak jest 4 na 4, to jest nas więcej na boisku.
No wiem, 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 ale chodzi mi o to, że jedyny prawdziwy...
I wszyscy tak naprawdę gnają do piłki. Oj.
Czekaj.
Ej, ja się odnaleźć nie mogę.
No ja tak samo. Że jedyny prawdziwy system to jest 3 na 3 tutaj.
Tylko że ja się w bramce nie mogę odnaleźć. No, tak jakby.
No.
Dobra, ja mam 21 minut, także nie wiem, chyba mogę powoli tutaj kończyć i w ogóle.
To dawaj jeszcze jednego rematcha z nimi, co?
Ja już wyszedłem.
A, stary. No dobra.
Bo chciałem kończyć odcinek i w ogóle, bo wiesz, 20 minut taki optymalny limit.
Dobra, dobra. To niech będzie, że przegraliśmy, ale trudno.
Dobra, także... No, never mind.
O.
Także co, trzymajcie się i papa.
I tak byliśmy lepsi, cześć.
Ja nie, ja się tak nie żegnam, no. Trzymajcie się i czołem!
<laughs> Nara, nara.